Zatarg, proszę Państwa. Otóż Jan Halicki w złotej szacie miał zrobić Mateuszowi rękawice.
Michalina, Zajko, Michalina powiedziała, że podaruje ci po tej walce różaniec, żebyś mógł wymodlić sobie te rękawice wreszcie. Żeby Janek wreszcie miał czas. Ale wracając do tego obozowania z Jankiem, no i rano było pytanie: Janek, jaką reprezentujesz formę? On mówi, nie mam pojęcia. Ale ja tylko na obronę Janka chciałbym powiedzieć, że Janek był zajęty robieniem własnej zbroi, a nie twoich rękawic. Bo jeszcze tydzień temu wysyłał mi niekompletny hełm. Znaczy w sensie zdjęcia niekompletnego hełmu. Jak widać, hełm zdążył zrobić, a rękawice pewno dalej leżą w warsztacie.
10 sekund. Aj, Mateusz się zblokował. Stop! Kto wie, co by się tam dalej wydarzyło. Mateusz Zajkowski wygrywa tę walkę.
Brawo.